Ośrodek Sportu i Rekreacji w Zbąszynku.
Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Piotr Przybył. Jesteśmy w Zbąszynku przy ulicy Reymonta, gdzie dwudziestego maja odbędzie się kryterium kolarskie, na które serdecznie zapraszam. Trasę wyścigu będziemy mieli poprowadzoną właśnie od ulicy Reymonta, czyli od ulicy, na której stoimy, przez ulicę Zachodnią, przejedziemy za starym Intermarché i wrócimy ulicą Topolową. Zapraszamy kolarzy amatorów przede wszystkim. Planujemy pięć wyścigów w różnych kategoriach wiekowych, a także dwa wyścigi w kategoriach dziecięcych, także zapraszamy tutaj również dzieci. Trasa nie jest całkowicie płaska, mamy parę zakrętów, trudnych technicznie zakrętów, także dużo będzie się działo. Będzie na pewno parę miejsc, gdzie będzie można rywalizować. Organizatorami imprezy są przede wszystkim Zakład Rzemiosł Drzewnych Petrus Wiesław Przybył Spółka Jawna, czyli nasza lokalna firma, Ośrodek Sportu i Rekreacji w Zbąszynku, a, a także przy wsparciu Akademii, Akademii Kolarskiej Bonecki Team ze Zbąszynka. Zapraszam też mieszkańców Zbąszynka i okolic, aby przyjechali kibicować, przyjechali zobaczyć to wydarzenie. Mamy tutaj kilku lokalnych kolarzy, którzy potrafią się ścigać. Kryterium, które będzie się odbywać, to jest specyficzna formuła, w której tak naprawdę każde okrążenie jest osobnym wyścigiem, więc spodziewamy się świetnego widowiska, będzie na co popatrzeć. Także zapraszam i do zobaczenia na miejscu. Po więcej informacji zapraszamy na stronę wydarzenia, która będzie dostępna na stronie OSiR Zbąszynek, a także na stronę akces myślnik sport kropka p l, gdzie znajdzie się też link do zapisów. Wszystkie informacje umieścimy również w postem pod wideo.
Ośrodek Sportu i Rekreacji w Zbąszynku.